Jakie są rodzaje afirmacji? Afirmacje dzielimy na te pozytywne i te negatywne. Na tym profilu stosujemy i omawiamy pozytywne afirmacje, więc mniej więcej wiecie, jak one wyglądają i jak nastrajają i uspokajają. W takim razie, jak wyglądają te negatywne afirmacje i jak na nas wpływają? Niestety, już od samego dzieciństwa słyszymy negatywne słowa i są nimi stwierdzenia, na przykład na nasz temat. Takie negatywne stwierdzenia wypowiadają najczęściej rodzice, nauczyciele w szkole, rówieśnicy lub wyznawcy religijni. Są to właśnie narzucone programy, wgrane do naszego mózgu. Są to oceny i krytyka. I takie negatywne wzory zostają z nami na całe lata lub nawet do końca życia. Takie negatywne wypowiedzi, wyrażenia obniżają poczucie własnej wartości. I to są właśnie te negatywne afirmacje, w które wierzymy i które realizują się. Te wszystkie negatywne afirmacje mają negatywny wpływ na nasze późniejsze życie, wybory oraz brak działania. Są to wzroty dotyczące oceny tego, że nie możemy czegoś wykonać, bo byliśmy zbyt wolni, zbyt grubi, zbyt leniwi, pyskaci, niepokorni lub grzeszni. Jest to krytyka na temat ludzi oraz krytyka na temat świata. Negatywne afirmacje rodzą w nas uprzedzenia albo lęk. Z kolei lęk rodzi w nas czarne scenariusze, a to rodzi emocje. Przekonujemy siebie, że to jest złe, nie ma sensu i nie dostrzegamy innych możliwości. Nasze myślenie jest ograniczone do jednego złego modelu. Wtedy afirmacja przeradza się w przekonanie. Te przekonania oraz ograniczony model myślenia, kompleksy, wstyd, niepewność wpływa na nasze życie, ale też cierpi na tym nasze całe ciało. Każda sytuacja, która wywołuje stres, smutek, niepewność, powoduje automatyczne spłycenie oddechu, wzrost ciśnienia tętniczego krwi, a także nieświadome napięcie mięśni. Im dłużej się stresujemy, tym oddech coraz częściej staje się nieregularny i niespokojny, co prowadzi do niedotlenienia i upośledzenia funkcjonowania naszego organizmu, co może doprowadzić do choroby.
Teraz już wiecie, że wypowiadane złe stwierdzenia na swój lub cudzy temat to negatywna afirmacja. Pamiętajcie też, że mówiąc negatywnie na kogoś, kłócąc się na przykład na forach internetowych i pisząc brzydkie komentarze na jakiś temat, w rzeczywistości to też są negatywne afirmacje, które mogą mieć wpływ na nasz mózg i ciało. Ponieważ nasz mózg nie odróżnia tego, czy my mówimy to do siebie, czy mówimy to do kogoś. Negatywne słowa wypowiadane do kogoś mają dalej negatywny wydźwięk i budzą negatywne emocje, co działa destruktywnie na ciało. I to by było na tyle z serii, czym są negatywne afirmacje. Z racji tego, że mam dużo rozmów na ten temat, opowiem Wam też, jakie afirmacje stosują sekty, religie, takie jak na przykład katolicy czy Świadkowie Jehowy lub inne grupy chrześcijańskie. I jak wpływa to na naszą przyszłość oraz postrzeganie świata. A na razie dziękuję i pozdrawiam serdecznie.